Takie oto wynalazki będziemy robili. Czas na daszek. Powoli. Powoli czas na daszek. Wzornik. Wzornik, który przykładałem, żeby zobaczyć, jakie nachylenie dachu będzie najlepiej wyglądało. I tak to zaczyna się prezentować. Tutaj będziemy mieli tylko i wyłącznie dwie pary krokiewek, które będą opierały się nam tutaj na górze. I wewnątrz zostanie zamknięty szczytek. Dzisiaj żebyśmy jeszcze daszek zrobili i zostaną drzwiczki, zawiasy, drzwiczki, zawiasy i ozdóbki na weekend. Dobra, lecimy sobie tutaj z więźbą. Z więźbą. 28 stopni będziemy robili kąt. I teraz liczymy szybko. 125,8 przecinek 8 podzielić na 2, 62,9 i to podzielić przez kosinus 28 stopni. 71, 24. 71, 24 mamy mieć. 71, 24. 81, 24. 81. Tylko. Od razu to narysuję sobie ten kąt. No i jeszcze dwie daj. Od razu. Ależ wiatr się zerwał. Pyk.
Dobra. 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 I to mam mieć 28, 62, 62. Pyk. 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 Zostało tu trochę porządków. Generalnie to muszę pociąć, ale jeszcze chcę wykorzystać od wewnątrz daszek podeskować, żeby wewnątrz wszędzie była ładna olcha. Dojdzie jeszcze pokrycie blachą, ładną, piękną. Oczywiście pokażemy to na koniec. No i doszły jeszcze drzwiczki. Zostało parę elementów do dopieszczenia, czyli wentylację powstawiać. W środku kijki, zaraz pokażemy. Termometr. No i oczywiście te pokrycie obróbeczki. Doszły też tujki. W ten sposób to się prezentuje. No i co tu jeszcze będzie? Jak tujki trochę się odbiją, to wszystko zostanie ładnie obsypane drobnym kamykiem i powstanie minimalny płoteczek prawdopodobnie. <clears throat> To zaraz pokażemy drzwiczki. Jeszcze wszystko ciasne.
W ten sposób. Tutaj lamóweczka wewnątrz, żeby dobrze dociskały, żeby były jak najszczelniejsze. A w późniejszym czasie, jak to troszkę się zeschnie, to te drzwiczki zostaną doregulowane. No i tu wewnątrz zamontowałem taki daszek. Na chwilę obecną nie robię tutaj żadnej klapki. Jeszcze zobaczę, jak to się będzie zachowywało. Troszkę to podsuszymy i wtedy pomyślę, czy ewentualnie zrobić tu klapkę. To ten cały daszek. Zobaczymy też, ile on wytrzyma, bo to jest generalnie daszek kominowy. I zobaczę, ile on wytrzyma. W każdej chwili mogę go odkręcić. Ta rura wystaje w środku i coś tu zmienić. No i tu na górze w ten sposób miejsce na kijki wyfrezowane. Jest ich 5 sztuk. No i tu górę chcę jeszcze od wewnątrz zadeskować, tak żeby to było szczelne. I tyle. I tak to generalnie się prezentuje. No i tutaj wstawiłem taką deseczkę, żeby to ładnie się domykało. W ten sposób. Drzewko owocowe już poskładane. No i myślę, że w weekend będziemy robili pierwsze przepalenie. Na dniach już będzie to pokryte. Pokrycie to będzie janosik. Jeżeli ktoś wie, co to jest, to może sobie wyobrazić. Bardzo ładnie to się prezentuje. I już jak będzie to skończone, to nagramy oczywiście wszyściutkie koszta, jakie ponieśliśmy, budując tą wędzarnię własnymi rękami. Powiem wam, że troszkę się tego nazbierało, ale jak ktoś chce mieć coś ładnego, to niestety za darmo nie ma nic. Dla mnie nie szkoda żadnej, ani jednej złotówki na to. Dla mnie się to podoba. Jest efekt taki, jaki chciałem osiągnąć. Także spoko. No i co? Dziękujemy i widzimy się w następnym odcinku już końcowym. Trzymajcie się, pozdrawiamy.